Co znaczy wziąć odpowiedzialność za swoje życie? To umiejętność przyjmowania życia tak, jak ono jest. Umiejętność podejmowania decyzji i świadomość, że poniesiemy konsekwencje. Za każdą decyzję, albo negatywne, albo pozytywne. Umiejętność przyjmować swoich błędów, akceptacja tych błędów i próba naprawienia. To jest właśnie odpowiedzialność za swoje życie. Mając skłonność do uciekania, była bardzo silna we mnie. Od wszystkich problemów, od swoich emocji uciekałem. Nie chciałem tej prawdy. Zawsze szukałem winy gdzie indziej, u kogoś, gdzieś, dla czegoś. Nie chciałem przyjmować prawdy o tym, że większość moich konsekwencji, które się pojawiają, to są moje błędne decyzje. Ale dzisiaj jestem świadomy, że każda decyzja ma konsekwencje. Albo dobre, albo złe. Albo pozytywne, albo negatywne. I tego jestem świadomy. I za to biorę odpowiedzialność. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.